Mm, mm, mm. W białym dymie giną sny, a ja z nimi znów. Chciałem tylko trochę ciszy, dostałem burzę w głów. Znowu patrzę w sufit, widzę siebie sprzed lat. Nie anioł, nie diabeł, po prostu brat. W białym dymie giną sny, a ja z nimi znów. Chciałem tylko trochę ciszy, dostałem burzę w głów. Znowu patrzę w sufit, widzę siebie sprzed lat. Nie anioł, nie diabeł, po prostu brat. Znowu noc, a ja liczę myśli jak monety. Każda błyszczy chwilę, potem to nie w mej butelce. Patrzę w lustro, to nie ja, tylko cień bez duszy. Kiedyś chciałem świata, teraz chcę, by ucichł. Mój anioł stróż dawno rzucił papier. Pali już nic, bo widział za wiele. Ja dalej w dymie, jakby to był mój tlen, bo tylko w nim czuję, że wciąż coś jest. W białym dymie giną sny, a ja z nimi znów. Chciałem tylko trochę ciszy, dostałem burzę w głów. Znowu patrzę w sufit, widzę siebie sprzed lat. Nie anioł, nie diabeł, po prostu brat. Yeah, yeah, yeah. Chciałem uciec stąd, ale tu mnie trzyma vibe. Ten sam, co karmił ból, gdy nie miałem nic. Wszyscy gadali, brat, daj spokój, a ja chciałem tylko czuć, nawet jeśli to był ogień. Nie śpię nocami, bo sny mnie duszą. Każdy głos w głowie mówi, żebym wrócił. Ale dokąd? Tam, gdzie byłem pusty. Nie wolę dym i beat, wolę białym dymie giną sny, a ja z nimi znów. Chciałem tylko trochę ciszy, dostałem burzę w głów. Znowu patrzę w sufit, widzę siebie sprzed lat. Nie anioł, nie diabeł, po prostu brat. Nie pytaj mnie, gdzie idę, tam gdzie milczy świat, tam gdzie dym miesza sny, a ja tańczę sam. Może zgasnę dziś, może jutro znów, ale póki beat bije, a ja też mam puls. W białym dymie giną sny, a ja z nimi znów. A ja z nimi znów. A ja z nimi znów. A ja z nimi znów.